Siemanko moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj o launchpoolach na giełdzie Binance i o zmianie mojej strategii co do właśnie tych launchpooli. Jednak zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i pozostawieniu komentarza pod tym wideo. Także zapraszam do oglądania. No i moi drodzy, o launchpoolach, launchpadach i różnego typu airdropach mówimy na tym kanale już od kilku ładnych lat. A jeszcze więcej mówimy na naszej grupie Maniacy Biznesu, na Discordzie, na którego Was serdecznie zapraszam, no i na warsztatach niedzielnych, co niedzielnych w zasadzie o godzinie 20. I generalnie rzecz biorąc, jest tyle opinii, ile jest ludzi, ale niepodważalnych jest kilka kwestii, że jest to darmowa kasa dla osób, które mają BNB bądź FDUSD, w tym przypadku na giełdzie Binance. Więc ja partycypuję w każdym tutaj launchpoolu i jak widzicie, mamy teraz właśnie Launchpool Not, który zaczął się jakieś 15,5 godziny temu i trwać będzie przez 3 dni, jeszcze 2 dni i 8 godzin zostało, więc nie zwlekajcie i czym prędzej zasilcie tego launchpoola swoimi tokenami BNB bądź FDUSD. Ale jest jeszcze jedna kwestia i będzie to dotyczyło zmiany strategii, mojej też strategii. I za chwilę, moi drodzy, wypłacę sobie te BNB z tego launchpoola, które tutaj widzicie, i wpłacę gdzieś indziej. Gdzie? To za chwilę Wam pokażę. Jednak generalnie do tej pory przez te 15,5 godziny, można powiedzieć, mam 647 NOT, więc całkiem fajny wynik. Czym jest w ogóle NOT, moi drodzy? NOT to jest Notcoin, którego klikaliśmy z ekipą Maniacy Biznesu, o którym też wspominaliśmy wielokrotnie na naszym Discordzie. No i Notcoin tutaj się trochę delikatnie już przerodził, wygląda ta aplikacja inaczej, w tej chwili wygląda to jak wallet. Więc no ja tutaj mam 15 836 notów w stakingu, bo od razu mi zaproponowało, że wtedy z bronze levelu dostanę silver level, jeśli te zebrane notcoiny zamienię sobie, znaczy zastakuję na 30 dni, więc to po prostu zrobiłem. No i Notcoin balance tu pojawi się 10 tysięcy, ponieważ też sobie tutaj dodałem voucher, który kupowałem wcześniej za 10 milionów, więc w tej chwili mam go tutaj wysłanego i czekam na uwolnienie. Jak tylko to dojdzie, no to oczywiście wrzucę też Wam tutaj na Discord Maniacy Biznesu. Ale w tej chwili wracamy do Launchpoola na giełdzie Binance. Więc tak jak wspominałem, Ja sobie w tej chwili wypłacam te BNB tutaj z tego Nota Launchpool i wsadzam gdzieś indziej, z czego też będę dostawał właśnie takie same naliczenia w postaci Nota w tym przypadku, jakbym po prostu to wsadził na Launchpoolu, ale nie będę musiał tego pilnować, więc będzie to wygodniejsze, bo będę partycypował w każdym Launchpoolu i się nie spóźnię już na żaden. W przypadku FDUSD tej opcji raczej tutaj nie ma. Więc klikamy sobie Redeem, znaczy ja sobie klikam. Ok, Redeem mamy już tutaj potwierdzone. Przy okazji kliknę sobie Claim Reward z tego Launchpoola, żebym nie zapomniał. I przechodzę do zakładki, moi drodzy, numer 2. Mamy Simple Earn. No i mamy tutaj BNB Launchpool Rewards, więc w przypadku kiedy stejkujecie BNB na jakiś określony czas, również dostajecie, znaczy bierzecie udział w partycypowaniu na launchpoolach. Ja myślałem wcześniej, że to trochę inna kwestia, że jeśli tutaj będę miał na tym BNB Vault, to oczywiście biorę udział, ale dostaję jakieś mniejsze naliczenia. Ja sobie to dzisiaj policzyłem. W przypadku 120 dni, myślę, że na pozostałych jest podobnie. I na 120 dniach dostaję takie same naliczenia, jak w przypadku, gdybym brał sobie udział za każdym razem, pamiętając, że jakieś tam launchpoole są i wsadzając te BNB do Launchpoola. Więc ja sobie klikam tutaj subscribe, autosubskrypcji nie będę dawał, ponieważ zawsze mi są jakieś BNB potrzebne na koncie do bota, którego gdzieś tam mam odpalonego w tle i żeby były mniejsze prowizje na spocie, więc mi są jakieś tam BNB zawsze potrzebne, ale 21,15 sobie tutaj damy. Ok, no i tutaj estymacja mamy, że 42,69 nota. No mi wyszło podobnie, bo wyszło mi jakoś niecałe 43 sztuki wcześniej, jak sobie to liczyłem, mając te tokeny po prostu na Launchpoolu, więc wyszło mi prawie identycznie. Więc mamy tutaj 21,15. No i w ogóle jaka jest różnica pomiędzy oczywiście blokowaniem środków, kiedy macie do nich dostęp i tak dalej, bo oczywiście w Launchpoolu dostęp do tych BNB macie od razu, na BNB Vault macie od razu, ale już blokując na przykład na jakiś określony tutaj okres, 15 dni, 30, 60, 90, 120 dni, to jakby niestety, ale macie zablokowane. Jednak uwaga, macie też możliwość odblokowania tych środków. Early redemption will return your assets to your spot wallet within, i tutaj mamy przedział od 48 do 72 godzin. Czyli macie w każdym momencie możliwość wycofania tych środków tutaj z tego stakingu zamkniętego i wrócą one Wam na spot w ciągu 2 do 3 dni. Więc dlatego ja się zdecydowałem teraz, że zmieniam swoją strategię i tutaj swoje BNB daję na 120 dni. Dlaczego 120 dni, a nie na przykład 30 czy 15, bo byłoby na przykład bezpieczniej, gdybym chciał później sprzedać. Zaraz Wam to wytłumaczę. Po pierwsze oczywiście jest procent największy, no 1,39.
Ale nie to mnie jednak tutaj przekonało do tego, żebym sobie zablokował na 120 dni. Dobra, ja sobie już to zablokuję. Klikam sobie Confirm i mamy Subscription Successful, mamy 21,15 BM. Ok. No i moi drodzy, lecimy teraz do następnego punktu właśnie tej strategii naszego wideo. Jest to Megadrop tak zwany i mamy tutaj Welcome to the Future of Airdrops, Binance Megadrop. No i w tej chwili mieliśmy już dzisiaj jeden zakończony Megadrop, nie wiem dokładnie, jakie tam będą wyniki, aczkolwiek wiem, że żeby partycypować w Megadropie, liczy się zamknięty tutaj, znaczy zamknięte tokeny BNB, czyli żeby brać udział w Megadropie, trzeba sobie zastejkować nasze tokeny BNB na Binance Simple Earn. No właśnie, więc to przed chwilą też zrobiłem. I generalnie im dłuższy okres, tym więcej punktów. Dlatego właśnie u mnie było to 120 dni. Więc moi drodzy, po pierwsze zmieniam tą strategię właśnie w ten sposób. Nie muszę pamiętać już o launchpoolach, które będą w przyszłości. Za każdym razem będę w nich po prostu brał udział. Po drugie, dostaję też tutaj za to, że mam BNB zamrożone, dostaję BNB z Binance Simple Earn. Tam było ponad 1%, 1,39%, jeśli dobrze pamiętam, ale mieliście to dosłownie minutę wcześniej pokazane na ekranie. Oraz trzecia kwestia, bierzecie udział w nadchodzących przyszłych mega dropach. Liczą Wam się punkty w zależności ile BNB oraz na jaki okres czasu zamrozicie tutaj swoje BNB. Więc moi drodzy, od dzisiaj właśnie tak jak tutaj Wam wspomniałem, zmiana strategii na launchpoolach Binance, mrożę swoje BNB, a do tego będę jeszcze korzystał tutaj z puli FDUSD, które przerzucam w różne miejsca. Czasami mam je na jednym portfelu, czasami na drugim, czasami na jakiejś innej giełdzie. W zależności oczywiście, gdzie one mi są potrzebne. W tej chwili tutaj też właśnie już zrobiłem przelew, więc za chwilę zastejkuję swoje FDUSD na Launchpoolu. To zawsze jakieś dodatkowe noty. No i ciekawy jestem, po ile będzie Notcoin. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jaka cena waszym zdaniem będzie tutaj na starcie, na giełdzie Binance. Myślę, że jesteśmy w stanie tutaj podejść pod 1 cent, może nawet więcej, więc byłoby to ciekawe. Oczywiście, jeśli będzie 10 centów czy dolar, no to już by było super, byłoby jeszcze lepiej. Ale czy tak będzie, wszystko okaże się w praniu. Pamiętajcie, że Notcoin jest trochę takim wyznacznikiem na Ton Network obecnie. Jest dość mocno zhypowany, jest to dobry projekt, więc uważam tym bardziej, że powinniście partycypować właśnie w Launchpoolu, aby zdobyć te tokeny za darmo. Także moi drodzy, oczywiście jeśli nie macie jeszcze konta na giełdzie Binance, macie link poniżej tego wideo. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji i komentarzu pod tym odcinkiem. Także trzymajcie się, na razie.